Witamy Państwa w programie Kultura ma Głos w Miejskim Domu Kultury w Radomsku, gdzie już wszystko zapięte na ostatni guzik.
Prawie na ostatni guzik. Słyszą Państwo ten gwar. Jeżdżą krzesła, jeżdżą stoły. Wszystkie nasze sale powoli przemieniają się w sale festiwalowe.
Oczywiście mowa o kultowym festiwalu Trzy Razy Różewicz.
Ale nie samym festiwalem człowiek żyje.
Tak, dlatego ja teraz zostawiam Państwa z panią Jolą i udaję się do Galerii Miejskiego Domu Kultury w Radomsku, bo tam niezwykła wystawa.
Cóż, ja też muszę Państwa zostawić, bo pędzę na kolejną festiwalową próbę.
Wchodząc do Galerii Miejskiego Domu Kultury w Radomsku, trzymam fason, bo wielkie wydarzenie artystyczne, kolejne. Obok mnie pani Karolina Mysłek-Studniarczyk. Witam serdecznie. Mówię kolejne, bo wrócimy do wystawy, która niedawno odwiedziła naszą galerię.
Tak, rzeczywiście nastąpił taki dialog w naszej galerii, ponieważ kolejną wystawą, którą wypożyczyliśmy, jest wystawa Salvadora Dalego, również z Galerii Epicentrum z Opola, a poprzednia to była wystawa Pabla Picassa.
No dobrze, ale teraz przenosimy się w świat mistrza techniki prac.
Świat surrealizmu, techniki prac, litografia, akwaforta, sucha igła i akwarela.
Wiele osób zadaje pytanie, czy to naprawdę są oryginalne prace tego wybitnego artysty?
Tak, są oryginalnymi pracami, są podpisane, sygnowane przez artystę w prawym dolnym rogu ołówkiem.
Zainteresowanie duże.
Tak, duże zainteresowanie, szczególnie ze strony szkół, także bardzo nas to cieszy, szczególnie szkoły średnie odwiedzają nas bardzo licznie, jeszcze uczestniczą w warsztatach plastycznych, które też prowadzę, także takie dodatkowe uzupełnienie. Staramy się uatrakcyjniać kolejny raz taką ekspozycję warsztatami i tak będzie kolejny raz.
O tym za chwilę. Dodajmy jeszcze, że wystawie towarzyszą projekcje filmowe.
Tak, owszem, szkoły średnie również mogą uczestniczyć w seansie. Jest to film Dali przez 6A z wykrzyknikiem na końcu.
4, 5, 6, wykrzyknik.
Tak. Także serdecznie, serdecznie zapraszamy.
A kolejna wystawa, już możemy powiedzieć?
Tak, planujemy na wiosnę tego przyszłego roku, przed Wielkanocą, specjalną wystawę kolejnego światowego artysty, również z tej samej galerii. Będzie to Marc Chagall.
To znaczy, dodajmy, że po drodze cały czas w galerii zmiana wystaw.
Tak, jak najbardziej.
Prezentujemy naszych rodzimych artystów, zaprzyjaźnionych artystów, ale teraz mówimy właśnie o tych wyjątkowych.
Tak, o tych wyjątkowych artystach XX wieku.
Serdecznie zapraszamy do Galerii Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Niestety to już ostatnie dni tej wystawy.
Ostatnie dni, ponieważ wystawę będzie można oglądać tylko do 5 października, także bardzo serdecznie zapraszamy jeszcze do niedzieli do naszej galerii.
Zapraszamy Państwa.
Wróciliśmy, ja z próby, pan dyrektor z wystawy, a wróciliśmy, żeby przypomnieć Państwu, że w naszej kasie czekają ostatnie wejściówki na wydarzenia festiwalowe.
Oczywiście festiwal rozpoczynamy tradycyjnie 9 października w dniu urodzin mistrza Tadeusza Różewicza.
Przypomnijmy pewien piękny filmik, który do nas przypłynął, przyleciał jakiś czas temu. To wyjątkowe zaproszenie.
I piękna, śpiewająca osoba. Zapraszamy Państwa na festiwal, a już za tydzień festiwalowe wydanie programu Kultura ma głos.
Kultura ma głos.
Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Zapraszam Was bardzo serdecznie na koncert w Starym Kinie w ramach festiwalu Trzy Razy Różewicz. Razem z Piotrem Gładkim, jego zespołem i Tomaszem Stockingerem zabierzemy Was w piękną muzyczną podróż. Do zobaczenia 11 października o 18:00 w Radomsku. Przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal.